Z tej strony Bartek. Jestem tutaj, żeby zająć Wam chwilę tematem, którego wiele osób wciąż skrzętnie unika. Rozgrzewka przed bieganiem. Niektórzy nie chcą na nią tracić czasu, inni nie do końca wiedzą, jak ona powinna wyglądać. Tak czy inaczej istnieje mnóstwo powodów, dla których jednak powinniśmy ją zrobić. Ale to temat na inną okazję. Każdy biegacz z czasem wypracowuje własny schemat rozgrzewki dostosowany pod swoje potrzeby. Dzisiaj podrzucę Wam moją propozycję rutyny przedtreningowej, którą możecie wykorzystać, zanim wypracujecie własną. Zależało mi na tym, żeby była jak najbardziej treściwa, tak żeby nie była zbyt długa i każdy znalazł na nią czas, a jednocześnie żeby dobrze przygotowała nas do biegania. No to co? Do dzieła! Ok, zaczniemy od podbicia tętna i podniesienia temperatury ciała. Jedziemy z dwudziestoma pajacykami. Kolejnych dwadzieścia pajacyków, tym razem z ruchem rąk do przodu. Ostatnie dwadzieścia pajacyków wykonujemy łącząc dwa poprzednie ćwiczenia. Ręce wędrują na zmianę, raz do boku, raz do przodu. Przechodzimy do aktywacji głównych grup mięśniowych, których będziemy używać. Robimy dziesięć przysiadów. Staraj się, żeby plecy były proste, a ruch jak najpełniejszy. Ostatni przysiad zatrzymaj w dolnej fazie i zostań w tej pozycji dziesięć sekund. Teraz weźmiemy na warsztat zakres ruchu. Zaczynamy od góry. Wykonaj po pięć ruchów głową w każdej z trzech płaszczyzn. Przechodzimy do krążenia ramion. Zacznij od zataczania małych okręgów, stopniowo zwiększaj średnicę, aż do jak najobszerniejszego ruchu. I z powrotem. Następnie to samo ćwiczenie w przeciwnym kierunku. I wprawiamy w ruch bioderka. pięć w jedną i pięć w drugą.
Następnie skręty tułowia. Raz przez jedno ramię, raz przez drugie. Kolej na skłony boczne. dziesięć sztuk. Krążenia kolana. Do wewnątrz, na zewnątrz i później złączone po kolei na każdą ze stron. Nie zapominamy o stawach skokowych. No dobra, to przechodzimy do wymachów nogi do przeciwległej ręki. Po wymachu nogę puszczamy luźno do tyłu, przedłużając ruch. Z dziesiątym wymachem dajemy kroka daleko do tyłu, przechodząc do podporu. W podporze przenosimy ciężar ciała do przodu i do tyłu, a później przechodzimy do rotacji obręczy barkowej, zaczynając od ręki zewnętrznej. Wszystko po pięć sztuk. Druga strona analogicznie. Przyciągamy kolano do klatki piersiowej, po czym odwodzimy je do boku. Raz jedna strona, raz druga. W sumie dziesięć razy. Pomiędzy powtórzeniami dokładamy krótki przewrót.
Ponownie przyciągamy kolano do klatki piersiowej, dokładając do tego wspięcie na palce. Następnie wykonujemy wypad w przód ze skrętem tułowia na nogę postawną. Pamiętamy o przetruchcie. dziesięć razy. Teraz przyciągamy stopę do wewnątrz, prowadząc kolano szeroko. I przetruchcik. Wykonujemy wymach nogi do wewnątrz, po czym robimy wypad w bok z przeniesieniem ciężaru ciała na drugą stronę. Powtarzamy dziesięć razy. I przyciągamy piętę do pośladka. Kolana blisko siebie, przeciwległą rękę wyciągamy do góry i wypychamy biodro do przodu. dziesięć powtórzeń. Bierzemy się za tylną taśmę. Jedna noga wyprostowana w kolanie, pięta w ziemię, palce zadarte na siebie. Druga lekko zgięta. I wykonujemy ruch zagarniania od tyłu do przodu. Plecy staramy się utrzymać jak najbardziej wyprostowane. dwadzieścia sztuk. Z przetruchtem pomiędzy.
Czas pobudzić nasz układ nerwowy. Zaczynamy od truchtu w miejscu i przechodzimy trzy razy do krótkiego, ale intensywnego skipu A. Na zakończenie pięć podskoków z przyciągnięciem kolan do klatki. Na początek dwa między skokami, a ostatnie trzy jeden po drugim. To ja biegnę.